Siemanko, z tej strony Sllidax. Dzisiaj, tak jak widzicie, grywam film. Mogę wam pokazać skład. Przepraszam was, jak coś, za lekkie lagi, ale FIFA Mobile potrzebuje dużo internetu. Dobra, no i możecie popatrzeć na mój skład. Dla mnie jest taki średni. Dla mnie, tak jak widzicie, plusem jest tak jak oczywiście Lionel Messi i na razie Artur, który dobrze mi pomagają. Artur bardziej w defensywnie. Messi. Zresztą przejdziemy do grania. Dobra, no Boże. Dobra, no to akurat na razie tak wygląda FIFA z perspektywy gracza. Inaczej z takich youtuberów, no, popularnych. Dość. Dobra, na razie tutaj położymy ten znaczek. Księdze, dobra. No, to chwila jest nudy. Ale to zależy, kto ma jaki internet. Ja mam taki średni, który tak wygląda. Jak coś, to przepraszam was za odgłosy w tle. <clears throat> Co jest ważne dla młodych youtuberów, którzy nie mają doświadczenia. Dobra. I tak się prezentuje skład gości. A tak mniej. Ma tak jakby przewagę zgraniową. 30. Pewien. No dobra. Nie pokazałem, trudno. Już mi trafili gola na sam początek, co jest... Ja myślę, że gram z jakimś hack... Co? Nie wiem, szybka zmiana czasu. To znaczy, że internet coś jest z tego. Coś... No faktycznie Messi nawet nie może porobić takiego piłkarzyka. O, nie wiem, co teraz pokazało, no przegrywam wynikiem, którym nigdy takiego nie miałem. Jak miałem, to kurde, ktoś miał 120 overalla. Co się zdarzyło, no, dawno.
Dobra, no to będzie jeden z moich najgorszych meczy zapisany. Dobra, no z główki Miranda. Kurde. Już byłaby bramka honorowa. Dobra, przepraszam was naprawdę, ja już. No dobra, z prawej nogi Messi, niecelnie. Tak to wygląda. <clears throat> Ale od maja będzie nowa seria już. Także będę pokazywał w twarz i tym podobne. I nie tylko ja, też i moi współpracownicy z kanału. Dobra, bramka honorowa. O, <laughs> udało mi się wypowiedzieć. Dobra. Zachęcam Was do subskrybowania kanału. To jest dla mnie bardzo ważne. Dobra, tak sobie wcisnąłem, zobaczyć jakie minuty. Dobra. Dobra. No, to wchodzimy teraz hit to hit. To jest słabsze dla mnie. No. Dobra. Jeszcze mam trochę czasu, bo nie każdy może nagrywać kiedy chce. Sami możecie się przekonać o tym, nagrywając dość często. No dobra. Wchodzimy i polecam wam kanał Fixet TV, jak i Piller X. Możecie dostać do ich linki w opisie. Nie obiecuję. Coś to warto patrzeć w opis. Dobra. No i na razie pokazuję, ładuję. Ładuję, ładuję. No i tak wygląda FIFA Mobile. Zastanawiałem się, czy to nagrywać, czy nie. Wywaliło mnie tak jakby, no widzicie? Ale też mam no, dużo koszulek. Ja korzystam z FC Barcelony. Chcę wam pokazać dalej, ale no. Ajax Amsterdam. No, macie Pragę. Olympiakos. No, nie wiem jak dokładnie.
Dobra. Walencję. Koszulki mają kozackie. Jakiś niemiecki klub, nie pamiętam. Chyba niemiecki. No to jest ukraiński. Zwykłe koszulki FIFA Mobile. Tradycyjne. Tutaj, no to mamy tutaj Piemonte Calcio, czyli Juventus, jakby ktoś nie wiedział. Chelsea. No i Liverpool. W większości na razie piłkarzy lubi bardzo Liverpool z powodu na dobry sezon. No, Manchester City, City, o Jezu, dobra, City, no dobra, Tottenham, Bayern Monachium, Borussia Dortmund, czyli wiąże się to z Der Klassiker. Tego <laughs> jest Bayer Leverkusen, Atalanta, Lost, nie wiem, jakiś francuski Lionica, Lion, nie wiem. To nie wiem, to jest RB Lipsk albo Nowy Jork. To nie wiem, to jest chorwacki chyba. Bo widać po barwach. I FC Barcelona, co wiąże nas z El Clasico. Dobra, ja gram na tych koszulkach. Dobra, no i na razie taki film nie wypadł za fajny. To z powodu, no, na warunki jakie. Ojej, dobra. Dziękuję Wam z całego serca za oglądanie filmu do końca.